Witam serdecznie, Surowcowe Info w poniedziałek piętnastego lipca. Dzisiejszy program zaczynamy od Stanów Zjednoczonych, gdzie w niedzielę podczas wiecu wyborczego doszło do zamachu na Donalda Trumpa, byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych oraz oczywiście głównego kandydata republikanów w tych wyborach. Abstrahując od kwestii politycznych, teorii spiskowych, skupimy się na kwestiach związanych z wpływem zamachu na rynek. Po pierwsze, zamach totalnie nieudany. Trump został draśnięty w ucho. To jednak wystarczyło, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo według analityków na zwycięstwo Trumpa z sześćdziesięciu na prawie siedemdziesiąt procent. To jest pierwszy efekt. Drugi efekt. Rynki nie powinny reagować gwałtownie na tą sytuację z tego względu, że Donald Trump raz, że wyszedł bez szwanku, dwa, od tego wydarzenia mieliśmy do czynienia z dużą ilością czasu, relatywnie jak na news tego typu. Gdyby to zdarzenie miało miejsce w ciągu tygodnia, nie wiem, we wtorek, w środę, moglibyśmy się spodziewać e, jakiejś gwałtownej akcji na wycenie złota, na wycenie amerykańskich kontraktów terminowych, na indeksy giełdowe czy na dolara amerykańskiego. Niemniej jednak w aktualnym aspekcie nie sądzę, żeby to się przekładało na jakąkolwiek sytuację. Zresztą za chwilę popatrzymy sobie na złoto i zobaczymy, jak wygląda ta sytuacja. Donald Trump również jako zwycięzca wyborów prezydenckich w listopadzie prawdopodobnie również nie wywoła większego ruchu na rynkach, ponieważ no, jest spodziewanym zwycięzcą, a rynek jednak e, utrzymuje się po prostu z przewidywania, że te prognozy najbardziej prawdopodobne się sprawdzą. Tak więc nie, zamach nie powinien wpłynąć na żadne rynki surowcowymi włącznie, żadnych spadków, wzrostów nie powinniśmy się spodziewać. A my oczywiście popatrzymy, co innego ciekawego na rynkach się działo. Zaczniemy od złota, będą surowce rolne, będą inne surowce. Zobaczymy, co tam ciekawego na wykresach jest i na co się szykować w tym tygodniu. Ja tylko przypomnę, że zachęcam do subskrypcji kanału, do wspierania kanału symboliczną kwotą, postawienia mi kawy, a także udostępnienia tego materiału dalej. No i pamiętajcie, że pole komentarzy jest dla Was do dyspozycji. Tak więc warto komentować, bo w, chociażby w ubiegłym tygodniu szybkie spojrzenie na palat w piątek zostało opublikowane właśnie na skutek komentarza w, pod materiałem. Dzięki wielkie i przejdźmy dalej, co tam ciekawego jest na wykresach.
Powiedziałem, że zaczniemy od złota, więc od złota zaczynamy. Na złocie widzimy tutaj sytuację, że właśnie według analityków również bezpośrednie zwycięstwo lub porażka Trumpa nie powinna się przekładać na ceny złota. Wyszliśmy gwałtownie z zakresu inside bara. To jest tutaj coś, co prognozowałem, choć oczywiście publikacje danych w ubiegłym tygodniu też miały swoje znaczenie. Natomiast na co warto zwrócić uwagę, rynek złota nie do końca tutaj antycypuje takie rzeczy jak przerwanie rozmów o zawieszeniu broni przez Hamas z Izraelem. Hamas wycofał się. E, troszkę informacji na ten temat znajdziecie oczywiście na stronie surowcowe info, gdzie Was bardzo gorąco zachęcam do e, spojrzenia na tą stronę, na te informacje tam zawarte, bo nie wszystko jestem w stanie Wam przekazać w odcinku programu. Tak więc e, warto zdecydowanie tam zajrzeć. Natomiast no, jeżeli chodzi na złoto, również po stronie popytowej, dobre opady deszczu i korzystna obniżka ceł importowych pozytywnie wpłyną na popyt na złoto w Indiach. Również um, sytuacje tutaj, które mogą nam wskazać, to jest jutrzejszy odczyt sprzedaży detalicznej. Jeżeli jutrzejszy odczyt sprzedaży detalicznej będzie kiepski, będzie to bardzo fajny impuls dla złota, ponieważ będzie zwiększał szansę na przyspieszenie obniżek stóp procentowych w U S A. W tej chwili szacuje się, że wrześniowe spotkanie w dziewięćdziesięciu trzech procentach spotkanie Fedu we wrześniu przyniesie nam obniżkę stóp procentowych w U S A. Tak więc lipcowe teraz na koniec miesiąca nie powinno, znaczy teraz, do końca miesiąca jest jeszcze połowa, ale nie powinno nam jakoś specjalnie przynieść dużych, dużych zmian. Więc ja tutaj e, nie będę też bawił się w zgadywanki. Jesteśmy na dobrej drodze dla złota, żeby zaatakowało nam szczyt czterysta pięćdziesiąt dolarów. Zobaczcie, że też znowu tworzy się nam inside bar, ale przy górnych ograniczeniach, więc jesteśmy w potencjale do wyjścia górą. Raczej te informacje jutrzejsze będą kluczowe, jeżeli będzie słaba sprzedaż detaliczna, raczej zaatakujemy all time high, czyli dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów. I idziemy sobie dalej. Mamy ryneczek kawy, tak, no nie sposób go pominąć. Ja zresztą uważam, że jest to bardzo interesujący rynek, który nam, no mamy tutaj, widzimy cofkę od ponad dwustu pięćdziesięciu centów i mamy zawieszenie. Tutaj to zawieszenie może wynikać, że zbiory w Brazylii osiągnęły poziom około siedemdziesiąt procent, ale mamy mniejsze niż oczekuje się zbiory zarówno arabiki, jak i robusty, co jest czynnikiem, który będzie nam wspierał ceny obu tych surowców. C K F stwierdziło, że konsensus rynkowy będą, mówi o zmniejszeniu robusty zbiorów o dziesięć procent względem prognoz, a arabiki o pięć procent. Więc tak czy inaczej w obu tych przypadkach sytuacja jest negatywna dla kawy. Mamy symboliczny spadek zapasów kawy w magazynach I C E, co po ostatnich dużych wahaniach pokazuje pewien pewną stabilizację. Natomiast na cenę jakości oczekuję ponad dwa tysiące, yy, przepraszam, dwadzieścia trzy tysiące worków, czyli też jest to duża ilość, ale jednocześnie mniejsza niż czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy, które mieliśmy w poprzednich tygodniach. Tak więc tutaj e, możliwe, że w kolejnym sezon, w kolejnym tygodniu będziemy mieli spory pobór tego surowca z magazynów, więc tu bardzo prawdopodobne, że będą jakieś też czynniki wspierające przede wszystkim e, utrzymanie się tych cen na tyle wysoko. Tak więc na jakąś głębszą korektę na tym rynku, schodzącą poniżej dwustu trzydziestu centów, specjalnie bym nie liczył. Jednocześnie jesteśmy na tyle wysoko, że ciężko jest szukać tutaj longa. Raczej będziemy mieli tutaj konsolidację i zobaczymy, jak to będzie się przekładało dalej. Rynek kakao, słuchajcie, wyszedł nam górą, ale szybko wrócił tutaj S M A pięćdziesiąt pięć. Jak widać, technicznie nie ma tutaj dużego zaskoczenia. Bardzo technicznie to zostało rozegrane przez rynek. Czy tak się utrzyma tutaj, nadal jest ciężko stwierdzić. Natomiast przerób kakao w Europie w drugim kwartale wyniósł trzysta pięćdziesiąt siedem i pół tysiąca ton. I powiem szczerze tak, to jest dwa przecinek sześć procent mniej niż w poprzednim kwartale. cztery procent więcej niż rok temu. Jednocześnie, co zauważyłem patrząc na dane z Europy, jest to za ostatnie jedenaście lat, czyli dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwudziestego czwartego, mówimy o wyniku, który jest drugim w ciągu ostatnich jedenastu lat. W dwa tysiące dwudziestym drugim mieliśmy nieco więcej, a tak to mamy bardzo wysoki ten przerób kakao, więc tutaj popyt nie jest niszczony. Pomimo tych wysokich cen na rynku, popyt na kakao ze strony producentów w Europie przynajmniej nie jest niszczony. W tym tygodniu poznamy dane z Azji i Ameryki, więc one będą tutaj kluczowe i jeżeli faktycznie te dane z, w czwartek, znaczy te dane w, chyba w czwartek to są, trzeba by spojrzeć do kalendarza, który jest na stronie surowcowe info. Jeżeli te dane są, będą też pozytywne, no to raczej kakao będzie ruszać w stronę północną, gdyż mimo wysokich cen nie mamy tego, tego właśnie zniszczenia popytu, więc nie powinno to być tutaj odbierane w żaden sposób negatywny. I już odpalamy sobie dalej. Tak, tylko zobaczę, gdzie jest to, co chcę odpalić. Ponieważ na bieżących kontraktach i na kolejnym kontrakcie na bawełnę mamy ciekawą sytuację. Ech, to jest kolejny kontrakt. Myślę, że możemy spojrzeć, jak wygląda sytuacja na bieżącym. Chyba tutaj mamy tak, tutaj mamy linie, które nam pokazują, że byliśmy w bardzo szerokim Rynku, natomiast w tej chwili jesteśmy bardzo, bardzo nisko. Jest to związane przede wszystkim z e, faktem, że mamy bardzo duży eksport ze strony Brazylii. Co prawda U S D A nie prognozuje, żeby Brazylia była jeszcze bardziej, w, bardziej wyszła w górę niż wcześniej, tak? Czy ten kontrakt, czy kolejny? Myślę, że kolejny będzie miał mniej szarpanych tych pozycji. Tak. To mamy sytuację, w której powinniśmy zwrócić uwagę na to, że jednak bawełna amerykańska może mieć pewien problem, ponieważ generalnie rzecz biorąc sytuacja na, z ostatniego, z piątkowego raportu U S D A wskazuje nam, że globalna produkcja będzie wyższa o ponad pięć przecinek siedem procent niż w poprzednim sezonie, konsumpcja ma wzrosnąć o zaledwie trzy przecinek czterdzieści pięć procent, co będzie nam generować tutaj nadwyżkę na poziomie sześciuset pięćdziesięciu tysięcy ton. I tak od razu przepraszam, bo możliwe, że będzie słychać w tle to, że sąsiedzi robią remont z wywalaniem ścian włącznie i nie potrafią powiedzieć, kiedy będą mieli jakąś dłuższą przerwę w tym e, uderzaniu w ściany. Tak więc, no tak niestety się zdarza. No co do rynku bawełny, no te dane globalne nam nie satysfakcjonują nas jakoś mocno. Osobiście uważam, że siedemdziesiąt centów, które tutaj mamy na wykresie, jest rzeczą, która powinna nas bardzo mocno wspierać jako średnioterminowe jednak wsparcie dla tego rynku. Myślę, że jak popatrzycie sobie, cofając się wcześniej, to widać, że po prostu nie są to wartości gdzieś, tak bym powiedział, przypadkowe, tylko właśnie one są no, wspierane już tutaj od kilku lat. Tak, tak naprawdę zobaczcie, że od dwa tysiące dziesiątego roku praktycznie cały czas jesteśmy powyżej siedemdziesiątki, z krótkimi oczywiście przerwami, dołek pandemiczny dwa piętnaście, dwa siedemnaście, natomiast większość czasu jesteśmy dużo powyżej, więc ja myślę, że jest szansa na to, że ten, ta wartość się utrzyma. Jednocześnie dane globalne, dane o produkcji amerykańskiej w kontekście oczywiście Brazylii, w kontekście Chin, gdzie również spodziewany jest wzrost produkcji, nie napawają optymizmem. Nie napawają optymizmem i trzeba się z tym niestety liczyć, że prawdopodobnie wyjście cen powyżej siedemdziesięciu siedmiu centów, czyli tutaj zniesienia Fibo pierwszego, będzie bardzo, bardzo trudne, tym bardziej, że już S M A pięćdziesiąt pięć jest poniżej tych, tych wartości. Z kolei na rynku pszenicy możemy sobie zaobserwować e, spore spadki. To moje wsparcie, które tutaj miałem w piątek, nam niezbyt dało rady. Dzisiejsza luka została bardzo szybko domknięta.
Globalne prognozy, tak, e, wzrost produkcji względem poprzedniego sezonu prawie zero przecinek siedem procent i, przepraszam, zero przecinek dziewięć procent względem poprzedniego sezonu, zero przecinek siedem procent względem poprzedniej prognozy. Konsumpcja, symboliczny wzrost sezonowy, czyli zero przecinek dwanaście procent. Globalne zapasy mają być, e, niecałe półtora procenta mniejsze niż w poprzednim sezonie, ale prawie dwa procent wyższe niż w poprzednim sezonie, bo bilans między produkcją a konsumpcją to nad, przepraszam, bilans między produkcją a konsumpcją to deficyt trzy przecinek siedem miliona ton, ale to jest spadek deficytu od ponad trzy i pół miliona ton względem poprzednich prognoz, tak więc bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja bym tutaj był generalnie rzecz biorąc bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o pszenicę. E, te dane globalne raczej nam nie w-, będą wspierać, dopóki nie dojdzie do jakiegoś kataklizmu, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, gdzie prognozy są w tej chwili bardzo dobre dla upraw pszenicy, to raczej nie ma co liczyć na powrót cen w stronę siedmiuset centów i więcej. Raczej tutaj będziemy sprawdzać, czy dołek na pięćset trzydzieści centów nam jeszcze raz nie zostanie sprawdzony. Tak więc raczej tutaj mam perspektywę prospadkową i myślę, że trzeba mieć to niestety na uwadze, że tutaj, że tutaj może właśnie dojść do dalszych, głębszych spadków na rynku pszenicy. Bieżący kontrakt na soję, słuchajcie, wyszedł nam dużym dołem, jeżeli chodzi o <laughs> otwarcie dzisiejsze. Mamy rekordowo krótkie pozycje netto w kontraktach terminowych, jak i opcjach na soję w U S A, również na kukurydzy, więc tutaj to naprawdę nie dziwi. Natomiast tak, jeżeli chodzi o globalne liczby, produkcja ma być prawie sześć przecinek siedem procent wyższa niż w poprzednim sezonie. Globalny przerób ma wskoczyć o zaledwie pięć procent. Globalne zapasy mają skoczyć o prawie piętnaście procent końcowe, więc bilans między produkcją a konsumpcją to nadwyżka ponad siedemdziesięciu sześciu milionów ton i to jest wzrost nadwyżki o trzysta dziesięć tysięcy ton niż w poprzednim miesiącu. Również krótkie pozycje na soi właśnie też nas wspierają tutaj do tych dalszych spadków. No, wygląda na to, że będziemy w najbliższym czasie testować, jak wygląda, e, wsparcie na okrągłym poziomie tysiąca dolarów. Kiedy mieliśmy ostatni raz zejście do tysiąca, zobaczcie, że była tutaj spora, długa walka, tak, przy ostatnim zejściu. Tutaj była k-, wej-, było zejście, powrót i korekta, y, i znowu kontynuacja zejścia. Tak więc tutaj raczej, y, spodziewam się bardziej sporej walki po zejściu w stronę tysiąca i spodziewam się, że soja amerykańska zejdzie nam w stronę, y, tysiąca centów. Więc, y, tutaj nie chcę się, e, nie chcę tutaj być złym prorokiem, ale też niestety dla soi kontynuuję to, co widzę na ekranie, czyli właśnie tendencję spadkową. Tak więc tak wygląda ta sytuacja na soi.
I to, co tygryski lubią najbardziej, czyli rynki energetyczne. Gaz ziemny, gaz ziemny, w którym tak, no Freeport L N G nie wznowił jeszcze działalności po przejściu huraganu Beryl. Nie udało się jej wznowić w sobotę. E, zapasy gazu w Unii Europejskiej osiemdziesiąt i pół procent w magazynach podziemnych, ponad pięćdziesiąt sześć procent w terminalach L N G. Cena spotowa w Azji dwanaście dziesięć, symboliczny spadek o zero przecinek osiem procent w ciągu tygodnia. E, z kolei na, e, wrzesień jedenaście osiem, czyli kolejne pogłębianie. Większa dostępność wody, czyli energii wodnej w Chinach, zmniejsza właśnie presję na popyt na gaz ziemny, czyli na L N G przede wszystkim, czyli na skroplony gaz ziemny, co odbija się właśnie na tych cenach spotowych. Prognozowany popyt z eksportem na ten tydzień w Stanach to jest sto sześć przecinek dwa miliarda stóp sześciennych dziennie, czyli spadek o zero przecinek osiemdziesiąt pięć. Co istotne, dzisiaj mają wrócić do sieci wszystkie domy w, w Teksasie. Ponad dwa miliony domów ucierpiało w, na skutek huraganu Beryl. E, mówiliśmy o tym oczywiście ostatnio w programie. Wtedy te liczby były większe, natomiast no, prognozy mówią o tym, że dzisiaj wszyscy wrócą. Natomiast nadal to zużycie jest nienadzwyczajne, biorąc pod uwagę falę upałów, jaka przetacza się przez U S A, to jest to szokujące. Podaż sto dwa przecinek jeden, przepływ do terminali eksportowych spadł do średnio jedenaście przecinek sześć miliarda stóp sześciennych względem poprzedniego miesiąca, właśnie ze względu chociażby na zamknięcie na cały tydzień terminalu Freeport L N G. Amerykańskie zapasy gazu wzrosły do piątego lipca, to też mnie trochę zaskakuje, bo to jest okres, w którym powinny spadać. Prognozowano wzrost o pięćdziesiąt dziewięć, wzrosło sześćdziesiąt pięć, czyli więcej niż prognozy. Zapasy są dziewiętnaście procent powyżej pięcioletniej średniej, czyli jest to kolejny czynnik stopujący nam te ceny. Czy mamy szansę zejść w stronę dwójki? Teoretycznie tak. Natomiast w tym momencie sezonu, kiedy my rozmawiamy o takich poziomach cen i się zastanawiamy, czy cena nam się stoczy do dwóch dolarów za M M B T U, no powiem szczerze, nie napawa to żadnym optymizmem. Bardziej tutaj pytanie, na ile będzie wy-, wyceniana tak, e, późniejsza ewentualna zmiana w drugą stronę. Ja osobiście nie jestem w tym momencie jakimś tutaj, e, dużym byczo nastawionym człowiekiem, jeżeli chodzi o gaz ziemny. Zeszliśmy poniżej dwa pięćdziesiąt, nie chcemy w ogóle wrócić w te okolice, mimo że S M A pięćdziesiąt pięć jest już powyżej, jesteśmy pod S M A pięćdziesiąt pięć. To wszystko mi wskazuje wraz z tym niewielkim tak naprawdę zapotrzebowaniem, że może się zdarzyć, że po prostu te ceny nam znowu przetestują dwa dolary i wtedy pytanie, co zrobią duzi producenci, czy będą wstrzymywać przywracanie, e, odwiertów, e, i produkcję zwiększania, czy też nie. Natomiast no, mamy połowę lipca. Te ceny już powinny dyskontować nam końcówkę lipca, czyli połowę sezonu wakacyjnego. Te ceny są bardzo, bardzo niskie, więc tutaj przed jesienią, przed wrz-, końcówką września raczej nie spodziewam się trwałego powrotu powyżej trójki, no chyba że coś się wydarzy po stronie przede wszystkim popytowej, albo będziemy mieli tak rekordowo upalny sierpień, że zaczniemy doić te zapasy bardzo mocno w U S A. Ale na to się na razie nie zanosi.
I końcówka, czyli ropa naftowa. Słuchajcie, cały czas jesteśmy w tym samym wąskim przedziale, tak, pomimo tego fałszywej próby wyjścia górą, to jesteśmy w tym samym przedziale. Słuchajcie, e, takie głębsza analiza. Od końca dwudziestego drugiego roku ropa jest na Brent przebywa nam w przedziale tak naprawdę siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt. Cięcia OPEC utrzymują ceny na minimalnym poziomie. Co ważne, jest też kwestia tego, że mamy do czynienia z sytuacją, w której jest bardzo dużo wolnych mocy produkcyjnych, wolnych mocy wydobywczych i to jest rzecz, która będzie też bardzo mocno odbijała się właśnie na cenach tego surowca. Więc ja tutaj bym był bardzo ostrożny, ponieważ no, nie widzę tak naprawdę też perspektywy, żebyśmy mieli wyjść w którąś stronę. Zwłaszcza że no, ta część wakacyjna jakoś nie jest mocno, mocno tutaj eksplorowana. To, że mamy wakacje, nie zwiększa nam wyceny ropy naftowej. Widzimy tutaj, że Arabia Saudyjska ma trzy przecinek trzy miliona wolnych mocy produkcyjnych. Zjednoczone Emiraty Arabskie milion baryłek dziennie, Irak zero przecinek sześć, Kuwejt pozostali, to są duże wartości. Co z Rosją? Powiem szczerze, nie wiadomo. Jeżeli oni się łapią w pozostałych, to znaczy, że Rosja wydobywa prawie jedenaście milionów baryłek dziennie. Jeżeli tutaj e, te wartości są e, tak odległe, tak że Kuwejt ma zero przecinek cztery. Bo jeżeli Rosja wydobywa dziesięć milionów, no to powinna mieć około miliona wolnych, a widzimy, że pozostali mają na tym wykresie znacznie, znacznie mniej. Oczywiście ten wykres jest dostępny na stronie surowcowe info, więc tam sobie możecie go znaleźć i obejrzeć dokładniej. Więc no tutaj widać, że ani sankcje na Rosję nie zadziałały jak trzeba, ponieważ mamy nabywców w Chinach, Indiach dla rosyjskiego paliwa, ani tutaj inne rzeczy. Działa, cięcia działają wystarczająco dobrze, żeby utrzymać wysokie ceny. Możliwe, że we wrześniu się nie pojawią żadne nowe tutaj informacje. Zapasy w Szanghaju nam trochę spadły. Z kolei liczba odwiertów U S A spadła o jeden do czterystu siedemdziesięciu ośmiu aktywnych punktów, co jest najniższą liczbą od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak więc ja uważam, że te ceny nadal mają szansę pozostać nam w tym przedziale, który tutaj mamy wyznaczony na wykresie w tej chwili, czyli osiemdziesiąt cztery i pół i osiemdziesiąt sześć dolarów za baryłkę. I nie sądzę, żeby to się mogło jakoś zmienić. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Przypominam o subskrypcji, o wspieraniu kanału, o udostępnianiu materiału dalej, co też jest dla mnie bardzo ważne, bo po prostu docieram do większej liczby osób. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych programach.